Hej kochani, e, środa, poranek. Moja głowa dzisiaj strajkuje, boli mnie tak niesamowicie. Nie wiem, czy mam migrenę, czy mam problem z zatokami, albo jedno i drugie, albo, albo. E, ale wyszłam na dwór, wyszłam po zakupy i myślałam, że nie wrócę, że gdzieś się położę na chodniku i poleżę przykryta kurtką, aż mi przejdzie. Nie wiem, co tu się dzieje. Natomiast przyszedł kurier, przyniósł pudełko Golden Boxa, ale to tam pal licho go. Natomiast będziemy dzisiaj robić małą niespodziankę mojemu mężowi. Wiszę mu kalendarz adwentowy, który muszę przygotować. I przygotujemy go razem. A poza tym, słuchajcie, mamy dwóch zwy- dwie zwyciężczynie w sumie konkursu pierogowego. Musiałam lecieć dokupić drugą maskarę, ale czego ja dla was nie robię? Nie chudnę. <laughs> Nie no, spoko. Jeżeli chodzi o wagę, to chwilowy przestój, ale ogólnie tendencja nadal spadkowa, więc jest dobrze. Eee, ale wracając do naszej rozmowy i wypowiedzi, będziemy robić kalendarz adwentowy. Spoglądam w tamtym kierunku, ponieważ mam koperty i tak dalej, i tak dalej. Kuba mówi, że on nie ogląda mojego kanału, tylko od czasu do czasu coś tam przeleci. Mam nadzieję, że tak jest, bo inaczej zepsuję mu niespodziankę. I tutaj mamy rzeczy do kalendarza, rękawiczki, e, rzeczy do kąpieli razy trzy. Aha, tu nie jest dla Kuby maskara, tylko to jest ta wasza maskara konkursowa, gdzie musiałam jedną dokupić. A reszta będzie przeplatana słodyczami. Do każdego dnia będzie dorzucona karteczka z pewną myślą do przeczytania i do analizy. No dobra, to biorę się za robotę. W pierwszym dniu będą rękawiczki. Wiem, że Kuba nie ma ciepłych. Mam nadzieję, że te nie są na tyle grube, żeby nie pozwoliły mu kierować samochodem te pierwsze chwile, dopóki się nie rozgrzeje, i będzie dopakowane w bombkę. No i mam dosyć poważny problem, mianowicie e, kula nie zmieści mi się w żadną z kopert. A to już boli. Muszę wymyślić, jak ją inaczej spakować. Mm. Ech, nie ma łatwo w życiu. Pokazuję na razie na szybko zawartość pudełka Golden Box. A dlaczego na szybko? Dlatego, że chcę kulę do kąpieli dołożyć Kubie do kalendarza adwentowego. Zatem tylko pokazuję, że jest, a o niej porozwodzimy się troszeczkę dłużej. A jak skończę z kalendarzem, dobra? Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie. Kalendarz adwentowy gotowy, wypchany po brzegi, serio. Mm, mega duża paka wyszła. Jeszcze list przewodni, żeby wiedział, o co chodzi. No i jutro leci na pocztę. Okej, ja lecę na pocztę. A dzisiaj już mam trochę dość.
Czyli, że co? Baza pod yy, tusz? I powiem Wam, że dobrze rozszyfrowałam, to jest baza pod tusz. Biała. Któż to wie, czy faktycznie może to ma rację bytu. Będziemy testować i zrobię ładny, duży film w dobrej jakości, yy, zdam relację. I mam coś, co mi się na pewno nie sprawdzi i mamie też nie. Zatem a, poleci do Was, dobra? Raspberry Glow. Malinowy peeling do twarzy z kryształkami cukru trzcinowego. I to wygląda, moi drodzy, tak. Cukrowy peeling z liofilizowanymi malinami. O, udało się na szybko. Apis Natural Cosmetics. E, co trzeba zrobić, e, aby go otrzymać? W komentarzu napisać, czy byliście grzeczni w tym roku. O, po prostu. Jutro są Mikołajki, więc macie powiedzmy, że czterdzieści osiem godzin od e, pojawienia się tego filmu na kanale mm, i będziemy zobaczyć i będziemy sprawdzać, kto był grzeczny, kto nie był grzeczny i do kogo Mikołaj zawita tym razem. Ja go specjalnie nie otwieram, nie naruszam, nie wącham, nie pokazuję, żeby, wiecie, e, doszedł do swojego nowego właściciela w nietkniętej formie. I była ta kula, o której Wam mówiłam podczas pakowania kalendarza adwentowego dla Kuby. No i tyle. Nic więcej nie ma. Szkoda, że tym razem nic dla mamy, ale e, to jest e, coś, co się absolutnie nie nadaje do naszego rodzaju cery. Po pierwsze, mama nie lubi peelingów do twarzy, do ciała też nie, a ja z moją wrażliwą skórą i cerą nie, <laughs> nie pokusiłabym się o coś, co ma drobiny w sobie um, cukru e, trzcinowego. To będzie zbyt e, mechaniczne jak dla mnie. Zatem jest opcja na zgarnięcie tego cacka przez Was.
Ja już po wieczornej toalecie. E, słuchajcie, chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie życzenia imieninowe płynące z Waszej strony. Dziękuję. To było niesamowicie przyjemne doznać e, tyle pozytywnej energii płynącej od Was do mnie. Szkoda, że imieniny są raz w roku. E, ale myślę, że niedługo przyjdzie ten czas, gdzie ja to już przestanę obchodzić urodziny i zacznę być ściśle imieninowa, wiecie. Nie musimy się przyznawać do wieku tak do końca i e, nie musimy sobie odliczać kolejnych lat.
Myślę, że dzisiejszy dzień będziemy powolutku już kończyć. Może w odbiorze być taki mało ciekawy, natomiast dla mnie to był naprawdę zwariowany dzień, w którym się bardzo dużo zawodowego e, działo i taki galimatias miałam dookoła. Zatem e, życzę Wam już dobranoc, scalam vloga, biorę książkę, idę poczytać i później palulo. Do zobaczenia do jutra, cześć!